Nie zawsze będzie tak blisko, chyba, mam nadzieję. Hej, mam na imię Justyna i chciałabym Wam powiedzieć, czego możecie się spodziewać w następnych odcinkach i czego możecie się w ogóle spodziewać po tym kanale. Ogólnie będę ja. W większości odcinków będę ja, Justynka. Więc tego możecie się na pewno spodziewać, ale ogólnie będę mówić o duchowości, o poszerzaniu świadomości, o psychologii, bo jestem bardzo zainteresowana tą tematyką i wydaje mi się, że w naszym życiu teraz to może naprawdę dobrze pomóc nam. Mi pomogło, więc dlatego będę się chciała tym dzielić. Na pewno będę mówić o sztuce, bo jak nie o sztuce? Sztuka jest moją miłością, pierwszą miłością chyba, więc tak, na pewno będzie o sztuce, na pewno będzie o podróżach, bo mam nadzieję, że zrobię jakieś vlogi z podróży. Na pewno będzie zabawnie, bo wydaje mi się, że ten kanał normalny być nie może, bo będę prowadzić ja. Logiczne, logiczne. Mam nadzieję, że pewnego dnia się razem spotkamy, zrobimy sobie jakąś taką sesję terapeutyczną, trochę taką świetlicę, porysujemy, pośpiewamy, wszystko razem. Do tego chyba dążę, żeby się razem spotkać i zrobić coś tak w życiu realnym. Ale wracając do tematu tego kanału, będzie tutaj dużo fajnych rzeczy. Będę mówić na pewno o mądrych, istotnych rzeczach, a jak nie, to po prostu będzie zabawnie, a to w życiu też jest ważne, więc zapraszam Was na następny odcinek. Na pewno wymyślę coś fajnego i kocham Was. Dużo szczęścia, miłości, namaste, pa!